Cześć, Mobi, witam Was serdecznie. Dzisiaj Wam pokażę, jak na smartfonach z systemem Android One bardzo łatwo jest powiększyć pamięć wewnętrzną. Kupujemy dobrą kartę, coś takiego na przykład jak tutaj, czyli jest to SanDisk 64 GB XC1. Mamy tutaj smartfona z Android One. Jest to Xiaomi Mi A3. Kończy nam się pamięć albo od razu chcemy ją zwiększyć. Mamy tutaj tylko 32 GB pamięci RAM. I zobaczcie, mamy tutaj kartę już założoną do tacki, do szufladki. I na górze od razu pojawia nam się, to jest nowa karta, która nie była nigdy używana, nie była formatowana, po prostu wyjęta z opakowania. Wystąpił problem z kartą SD i otwiera nam się menu. Jak będziesz używać nośnika karta SD? Pamięć telefonu czy pamięć przenośna? Jeżeli wybierzemy pamięć przenośna, to mamy tutaj normalną kartę, która będzie nam się zgłaszała jako karta SD i będziemy mogli sobie ustawić zapisywanie tam filmów nagrywanych aparatem czy zdjęć. Wszystko będziemy sobie na tamtej karcie odkładać, natomiast pamięć wewnętrzna nie będzie zapychana przez właśnie tego typu rzeczy. Ale jeżeli uważamy, że te 32 GB, czyli około 21 dostępne dla użytkownika, będzie za małe tej pamięci flash, która jest tutaj wbudowana, to klikamy sobie tutaj pamięć telefonu, tylko na aplikacje, pliki multimedia w tym telefonie. Czyli jak to zrobimy? Telefon połączy nam ten nośnik 64 GB z wbudowaną pamięcią flash, tutaj jest to 32 GB i będziemy mieli całość na wykorzystanie na instalowanie aplikacji. Czyli w ten sposób, ładując taką kartę, powiększamy tak jakby swoją wewnętrzną pamięć smartfona do 96 GB. Można też użyć większych kart, na przykład 128 i wtedy mamy jeszcze więcej. Także to jest naprawdę świetne rozwiązanie. Tutaj mamy Xiaomi Mi A3, które jest z Androidem One'em. Ja tu nie będę tego łączył, nie będę formatował tej karty, bo to nie o to chodzi, ale tak to w ten sposób wygląda. Jesteśmy uratowani, mamy smartfon z 32 GB RAMu, uważamy w którymś momencie, że to jest za mało. Nie musimy pchać się w 128 od razu, jeżeli kupujemy taki smartfon albo jeżeli nie ma takiej wersji, tylko rozbudowujemy ją przez kartę, dobrą kartę microSD. Ale jeżeli będziemy mieli Xiaomi tylko bez systemu Android One, odkładamy Mi A3 i mamy tu testowane ostatnio przeze mnie Redmi 9 i chcemy identycznie zrobić, czyli o, mamy Redmi 9, 32 GB pamięci flash wbudowanej, to jest za mało. Widzieliśmy, że Xiaomi tak działa, więc co, no bierzemy tutaj też na MIUI. Próbujemy powiększyć tą pamięć w ten sposób. Wkładamy tą samą kartę, która też jest teraz jeszcze nie sformatowana, więc jest czysta, tak jak z opakowania. Ściągamy belkę i nie ma nic.
Widzicie? Na MIUI nie ma tej możliwości. Wchodzimy sobie tutaj w pamięć i karta jest czytana jako karta microSD i nie możemy sobie jej połączyć. Mamy tylko funkcję odłącz kartę SD lub wymaż kartę. I nic więcej. Po prostu w menadżerze pojawia nam się jako karta SD, a nie powiększa nam pamięci wewnętrznej. I to jest jedna z funkcji, dla których na przykład bardzo lubię smartfony z Android One, bo w każdej chwili nie muszę się martwić o to, że mam zbyt mało pamięci na aplikację, tylko mogę spokojnie sobie ją powiększyć. Dzięki za uwagę, jeżeli lubicie moje filmy, to lajkujcie, jeżeli jesteście na bieżąco z kanałem, to subujcie. Do usłyszenia.